Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj pogadamy o tym, co jest ważne dla każdej kobiety w relacji z facetem. Myślę, że jak sobie z tego wnioski wyciągniesz, to staniesz się zupełnie kimś innym dla kobiety. Zrozumiesz, z czego wynika ta wewnętrzna atrakcyjność. Także też warto sobie posłuchać tego filmu do samego końca, bo na końcu przygotowałem dla Ciebie niespodziankę. Przede wszystkim kobiety zakochują się w mężczyźnie, który jest egoistyczny, który chce coś od niej dostać, który chce się z nią spełnić, który chce uzyskać jakieś korzyści w relacji z kobietą. Więc jeśli ty zapominasz o tym podstawowym argumencie, jesteś z kobietą i poświęcasz się w imię jej dobra, tutaj dobrobytu, może się okazać, że ona po prostu naturalnie próbuje cię zostawić, odrzucić, wymienić na innego faceta, bo nie jesteś dla niej wystarczająco atrakcyjny. Kobiety, zauważyłem, że ten mechanizm mają bardzo silnie wbudowany gdzieś tam z tyłu głowy. Jeśli facet za nią lata, wszystko chce dla niej zrobić, oczywiście na początku ona może udawać, że jest zadowolona, ale po pewnym czasie dojdzie do wniosku, że to ją po prostu irytuje, że jesteś dla niej denerwujący. Także wyciągnij sobie z tego wnioski. W bardzo wielu przypadkach zauważyłem, że faceci tego nie rozumieją. Zbyt dużo chcą zainwestować w relację z kobietą, zbyt bardzo chcą jej się podobać, ale tak naprawdę to ty powinieneś mieć swoje wewnętrzne kryteria, czy ona ci się podoba i czy ona spełnia twoje zachcianki. Bo jeśli nie, a ty się dalej w to wszystko angażujesz, chcesz ją naprawiać, rozmawiasz z nią, jesteś dla niej zbyt dobry, kochany, szybko się może okazać, że nic z tego nie wynika. I po prostu ta relacja jest dla niej beznamiętna, ona szuka kogoś innego i to tłumaczy, dlaczego kobiety zdradzają facetów, którzy są za dobrzy. Po prostu ona tego nie czuje, ty jej nie podniecasz. Dopiero facet, który się z nią spełnia egoistycznie, jest samowystarczalny w tej relacji, niezależny emocjonalnie, jest kimś, na kim kobieta zawiesi oko i zostanie z nim na dłużej. Właśnie z tego powodu, że ta egoistyczna miłość jest przeważnie dużo więcej warta. Niestety wielu gości tego nie rozumie, zbyt bardzo sobie to wszystko analizuje logicznie. Będę dobry dla dziewczyny, będę się starał, to będzie dobra dla mnie, a kobieta wyczuwa, że ty jesteś w stanie zbyt dużo poświęcić, żeby z nią być, przez co zaczyna cię źle traktować. Jakie wnioski powinieneś z tego wyciągnąć? Cokolwiek robisz z kobietą, powinno cię cieszyć, dostarczać ci przyjemność, powinno być dla ciebie dobre. Nie powinieneś myśleć o tym, czy ona jest zadowolona, tylko myśl o tym, czy tobie jest dobrze. Jak ci nie jest dobrze, to wiesz, co zrobić. Trzeba się rozstać, trzeba jej zadać pytanie, co zamierza z tym zrobić i tyle. Nie musisz tutaj po prostu ciągle z nią rozmawiać i przekonywać ją do siebie.
Natomiast z tego, co widzę, większość facetów tego nie rozumie. Jeśli jakiś problem się pojawia w relacji, no próbują rozmawiać z kobietą, dyskutować, przekonywać ją, a ona się jeszcze bardziej zamyka, dochodzi do wniosku, że nie chce jej się z tobą rozmawiać, właśnie dlatego, że ty nie rozumiesz tej jednej prostej koncepcji. Bądź facetem, który egoistycznie czerpie przyjemność z relacji, ze znajomości, a zobaczysz, jak kobieta sama z łatwością podąży, zainwestuje i cię pokocha. Tylko dlatego, że to ty chcesz czerpać przyjemność i nie martwisz się tym, co będzie. Właściwie pokazujesz jej potem, że nie potrafisz, że potrafisz, przepraszam, żyć bez niej, że potrafisz nawet zamknąć tą relację. Paradoksalnie to się okazuje dla ciebie lepsze niż poświęcanie jej zbyt dużej uwagi. Osobiście uważam, że kobiety sobie taki mechanizm wypracowały biologicznie przez setki, tysiące lat. Dlaczego? No bo zawsze wybierały facetów, którzy sobie potrafią poradzić w życiu, którzy potrafią sobie poradzić z zaspokajaniem siebie, swojego życia. Jeśli ty jesteś facetem, który dla niej się poświęca, no to często dla ciebie to jest szkodliwe. Zauważ, ile znam przypadków, gdzie facet wyjechał za granicę, pracuje, wysyła pieniądze samotnej matce, a ona tutaj w Polsce go zdradza, czy spotyka się z kimś innym. I co jest najlepsze, kobieta nie widzi w tym żadnego problemu, a ten mężczyzna jakby stworzył sobie iluzję, że to jest miłość i tak trzeba. Niestety, to nie jest miłość, a nawet to jest toksyczne zjawisko, które sam sobie fundujesz. Najlepsze, co możesz dla siebie zrobić, to być po prostu związkowym egoistą. Tylko wtedy często kobieta cię doceni, tylko wtedy kobieta zauważy, że ty dbasz o siebie i sama będzie cię też o wiele bardziej szanować. Pamiętajcie o tym i nie zachowujcie się w ten sposób, że za wszelką cenę próbujecie ratować pożary w związku, wyjaśniać jej problemy psychiczne, bo czasami lepiej dla ciebie, jak po prostu będziesz egoistą i dopóki tego nie zrozumiesz, dopóty cały czas w twoich relacjach będą się pojawiać problemy, trudności, nie będziesz się mógł dogadać z kobietą, bo ona nie będzie tego czuła, że ty chcesz dobrze dla siebie. Cały czas być może wchodzisz z nią w jakieś dyskusje, w jakieś negocjacje, a ona po prostu chce faceta, który wie, czego chce i który ją stawia pod ścianą i mówi: słuchaj, albo tak jak ja chcę, albo nie musimy się spotykać. Skoro nie potrafisz mi tego zaoferować, co ja chcę, no to kończymy znajomość. Będziesz ostry, to będziesz miał ostre wyniki. Jak nie będziesz ostry i będziesz zbyt uległy, no to kobieta po prostu też cię tak będzie traktować i w rezultacie dojdzie do rozstania, do rozwodu, czy po prostu zamieni cię na inny, lepszy model. Warto o tym pamiętać. Wielokrotnie macie z tym problem, więc jeśli jesteś egoistą, owszem, niektóre relacje się mogą zakończyć, niektóre znajomości mogą źle wypaść. Natomiast ty zawsze masz kontrolę nad tym, co ci zapewnia to szczęście, radość czy przyjemność w relacji, a to z punktu widzenia twojego życia powinno być dla ciebie o wiele bardziej wartościowe i kobiety potrafią to wyczuć. Czy ty szanujesz siebie, czy kochasz siebie. Bo jak nie kochasz siebie, to nie będziesz egoistą w relacji. Zaczniesz się blokować na to, co dobre, co egoistyczne dla siebie. To też może wynikać z twojego dzieciństwa, jak byłeś źle traktowany przez matkę, przez ojca. Zbudowałeś sobie takie podświadome poczucie, że jesteś kimś złym i teraz przy kobiecie sam się dewaluujesz, próbujesz się o nią starać, próbujesz ją za wszelką cenę uszczęśliwiać kosztem siebie. A generalnie ty siebie zawsze powinieneś stawiać na pierwszym miejscu. Jeśli tego nie rozumiesz, zgłoś się do mnie, pomogę ci, wyciągniesz więcej z tych lekcji. Polecam, bo jest to twoje życie, w którym powinieneś czerpać radość, szczęście, a nie się martwić. Tylko do jutra do północy najnowszy mój kurs Jak się droczyć z kobietami dwa zero, techniki droczenia, jeszcze dwieście złotych taniej, pobierz sobie tutaj pod spodem. Niestety jutro o północy cena wzrośnie, dwieście złotych do góry, a w czwartek dwa razy do góry. Najlepszy materiał o rozmowie, jaki nagrałem do tej pory. Wykorzystaj, przetestuj na swojej byłej dziewczynie, na kobiecie, która Ci się podoba. Zobaczysz różnicę, jestem o tym przekonany. Najbardziej wartościowa wiedza o rozmowie, jaką udostępniłem do tej pory. Korzystaj z tego, to Ci się naprawdę przyda.